Samsung kontra Pocophone dwa. Przednia kamera. Hmm. Słuchaj, przednia kamera w Pocophone jest tylko Full H D. W Samsungu jest cztery K sześćdziesiąt. Także jest różnica. Nawet w świetle kamery. Zobacz, jaka tu jest ciemna, jaka tu jest jasna. Różnica jest piorunująca. No i stabilizacja również inna bajka. O. No. Wiadomo, gdzie jest flagowiec, nie? Dobra, przejdźmy jeszcze troszeczkę dalej. Zróbmy tak. Jak będzie? Widzisz, tu jest i zupełnie inna, zupełnie inny lens, zupełnie inne możliwości. No i to chyba tyle. Czy jest y, autofokus? Czy fix focus? W obydwu jest fix focus. Ale to nic nie szkodzi, wszystko wygląda nieźle, nie? No właśnie. Dobra, to tyle na dzisiaj, moi kochani. Różnica jest według mnie ogromna. Na korzyść sam zdecydujesz. Pozdrawiam i polecam na razie.